If I don't survive, none of us will.
Siemaneczko dobyściaki, z tej strony Bora, to jest gierka Tomb Raider i 15 już odcinek z tej serii. Jesteśmy tutaj u tej Królowej Słońca, którą zobaczyliśmy ostatnio tutaj w tym sarkofagu. Nie da się już go otworzyć? Nie da się, no dobra. Powybijaliśmy troszeczkę wrogów i musimy się tutaj rozglądnąć jeszcze. Obczaić sobie tutaj wszystko. Zaraz tam pójdę, na razie. Te drzwi mnie tutaj jeszcze ciekawią, ale nie da się, dobra. Czyli to by było na tyle tutaj. Przeładuję sobie strzelbę. Pistolet również. Nie, dobra, okej, spoko. Wszystko mam przeładowane. Teraz co? To trzeba rozwalić, nie? Niech zgadnę. Strzelbą. Chyba jednak nie. Tu jest dzwon jakiś.
Co się tam do cholery dzieje? Ona żyje?
Kurwa.
Co to u diabła jest?
Co to było? Nie wchodź mi tylko przez te drzwi. Gościu, gościu. Ja to muszę chyba łukiem, nie? Jak myślicie? I teraz to rozpieprzę. Dobra, dobra.
O, niesamowite.
Nie da się uciec. <laughs> Nawet jakbym chciał, to nie ucieknę. <laughs> Dobra, czołgaj się, Lara. Znaczy czołgaj. Na kucaka.
Znalazłem tu wyjście. Ale ta kobieta, musimy ją znaleźć. Strażnicy się nią zajmą. Ja stąd spadam. Dobra, czekaj. Pomóż nam otworzyć bramę.
Jaką bramę, kurwa?
Są tutaj! Hej, hej, co się dzieje? Wracaj! Nie zostawiaj nas, tchórzu! Wracaj!
Coś ich tam rozjebie zaraz. No dobra. Mamy jakiś punkt umiejętności? Mamy jeden. Nie omieszkam go wykorzystać oczywiście. No zobaczymy sobie to. Co to mogę? Umiejętność oprawiania ciał zwierząt pozwala zdobyć więcej surowców.
Nie głupie. No, to bym chyba opanował. Ale czekajcie, sprawdzę jeszcze. To mi niepotrzebne na razie. A łowy? Z finezją, po kiego grzyba mi to. Czyli co, przetrwanie i znajdowanie, tak? To opanujemy. No, na pewno to dobra. Czyli co, wstecz. I zobaczmy sobie jeszcze sprzęt. 400. Strzelba dużo wymaga. Do łuku mam wszystko. Polerowany wyrzutnik. A, czy ja wiem, czy mi jest to potrzebne? Chyba nie, ja mam broń krótka. Nie, zostawmy sobie na razie surowce. Tak myślę, zostawimy sobie na chwilę obecną. Dobra, gdzie mam się udać?
Strzelba załatwi sprawę.
Fajnie. To raczej nie wygląda jak strzelba. Ja tam wolę łuk. Tu może być znowu całkiem ciekawie. O kurwa, uciekam! Dobra, dobra. To żem uciekł. No i co teraz? Dasz radę Lara przejść? Ja pierdolę, ile tego tam jest! Daleka droga przede mną. Co to było? Przypuszczam, że po tych schodach będę musiał się szybko wspinać. Będę na to przygotowany. Jump! Dobra, dobra, szybko, szybko, szybko. Co teraz?
Nie dam rady otworzyć.
Kurwa, ktoś tu jest.
Musimy to czymś uważaj, to ona! Hej, panienko! Nie, nic z tego!
Wychyl ten łeb.
Szlak by cię! Teraz umrzesz!
Chyba żartujesz.
Chodzimy! Bracie!
Dobra, dobra, dobra.
Teraz umrzesz!
To się jeszcze okaże. Nie to, nie to, nie to! O, shotgun może być. <laughs> Nawet mnie debilu nie trafił. Chciałem się mu odkryć, żeby mnie trafił. Żeby nie zabił, tylko żeby trafił, a ja wtedy bym go zajebał. Ale się mi udało to w lepszy sposób zrobić.
Wyjście było zaraz pod nimi.
No, no, no. Ale ja chcę sobie to jeszcze wszystko przeszukać, chyba mogę. Tu jakaś dziura jest, coś tu jest. Dupa, tutaj nie wejdę. Pewnie shotgun by załatwił sprawę, nie? O, coś, czekajcie, tu jest amunicja. Nie ten klawierdolec. Po coś ty to ziuta zapaliła? Ja z góry muszę coś zrzucić chyba na tą kratę. Wow! Panie, panie. Jeszcze fikasz? Tak myślałem, że nie. Czekajcie, zrzucę sobie stąd chyba tego dzwona. A, jego się tylko da rozbujać. Dobra, dobra. Dobra, zjebałem, nie zauważyłem. Tego dzwona stamtąd da się tylko rozbujać, to jakoś muszę jeszcze go... No kurde, nie ten klawerdolec, co ja robię? Muszę jeszcze wpaść na pomysł, jak go zrzucić. Co, kolejni? Nie ma. Tu coś jest. Aha, wiatry. No i dobra, co dalej? Nie wiem, co dalej. Dobra, dobra, dlaczego ja to zamknąłem?
O, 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 o. To jest jeszcze jakiś większy dzwon. No ale co z tego? Klapy się zamkną? Nie. Czekajcie, teraz muszę obkombinować, jak tam wejść. Czego to się trzyma? Z sufitu, czyli nie tutaj zdecydowanie, nie? Na bojaszki. Teraz to musi jakoś muszę wykombinować, żeby to jakoś spadło, nie? Strzelba, myślicie? No nie. No też nie. Jak to zrobić? A łukiem załatwimy sprawę? Całkiem możliwe. Ale nic mi to nie dało, jak widać. Choroba, jeszcze raz? Nie wiem. I za chwilę jeszcze raz, tak? Nie wiem, czy to kilka razy mam zrobić? Ja wiem, gdzie mam iść.
Może jedno okno naraz?
Co ona powiedziała? Kurde, no nie wiem. Czekajcie, tu są jakieś poprzeczki, które mogę strzelać. Teraz to chyba zauważyłem dopiero.
Muszę jakoś złamać mechanizm.
To mi nic nie da. A tak?
No nie, też w dzwona huknie. Cholera, cholera, co mam zrobić? Te mi się świecą i... Jakoś muszę na to wpaść, tylko jeszcze nie wpadłem jak mam na to wpaść. <laughs> Dobra, zamkniemy sobie na chwilę te okiennice. Jedną i drugą. I zobaczymy w ten sposób. Tu jak pociągnę teraz. I jak to wezmę teraz, rozhuśtam. Za lekko, co? W moją stronę. I jeszcze raz. Nie, to chuja, to nic nie da. Za ciężkie jest. Choroba, no. Też nic nie da. Pewnie sobie teraz w duchu myślicie, Bora zrób to albo tamto. Debilu, teraz to. Ale ja kurwa nie wiem co. Bo nie jestem jasnowidzem. Kurwa, to chodzi o ten dzwon. Te belki są jakieś rozpierdzielone trochę. I okiennice. Myśl, myśl. Nie mam pojęcia. Jak się na to rozpędzę? Gówno mi to da.
Wyjście było zaraz pod nimi.
Wiem, Lara. Okiennice, dzwon.
Dzwon powinien załatwić sprawę.
Tak? To powiedz mi, jak mam to zrobić. Kurwa, kilka razy w niego hukłem przecież. Może jeszcze kilka razy? Kurwa, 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 kurwa. To nie może być tak, że... A jak to zrobię tak, z tej strony. I otworzę okiennicę. Tą.
To on teraz poleci w jeden skos. No właśnie. Chyba rozwiązałem zagadkę. To teraz będzie hukało w ten jeden słup. Tak? I rozwali ten jeden słup. Tak jest. Jeszcze, jeszcze. Czekajcie, nie wiem, czy ma się to ustawić. Nie, chyba jest dobrze. Dobra, zamykamy tą okiennicę. Chyba już wpadłem na to, jak to zrobić. Teraz otwieramy tą okiennicę. Eureka! <laughs>
Wszystko się wali! Na górze! Jest na drugim piętrze! Pójdziesz do piachu.
Raczej nie sądzę.
Na nic więcej cię nie stać? Wchodzimy!
Prosto w ryj. Jeszcze ktoś? Dzień dobry. Do widzenia.
Już po tobie!
Na pewno. Jeszcze ktoś?
Kurde, muszę się stąd wynosić. Dzwon powinien załatwić sprawę.
O, mam część do łuku jakąś. Świetnie. Bardzo świetnie. Dobra, teraz dzwon. Obydwie okiennice, tak? Okej. I tą belkę na górze powinno to rozwalić. Dokładnie. Ło! Uspokoiło się wszystko, ale nie wiem, gdzie jestem.
Dobra, uciekać! Uciekać szybko!
O kurwa! To ja też muszę uciekać. Lara, spieprzaj! O kurwa. Ej, nie wiem, co zrobiłem źle. Ale uciec i tak muszę. <laughs> Dobra.
Szybko, Lara, szybko! Co jest? Ale żyje, żyje, spoko, spoko. Nie jest aż tak źle. Dobrze. Złap się, złap się! Gdzie ja jestem? Co jest grane? Dobra, następne. Jeszcze coś? No, pięknie się to Bora zrobił, pięknie. Hehe. Niezłe emocje. Przynajmniej sobie mogę chwilę dychnąć. Łyczek herbatki.
Halo? Halo?
O, sam.
Sam! Halo? Sam! To ja, Lara!
Boże, Lara, jak dobrze słyszeć twój głos.
Twój też, Sam. Jest z tobą reszta załogi?
Nie, dopiero co ukradłam radio wartownikowi.
Wartownikowi?
Zostałam porwana.
Co? Gdzie jesteś?
Nie wiem, w jakimś starym japońskim pałacu. Ciągle rozmawiają o jakimś rytuale ognia. Lara, ja jestem przerażona.
<laughs> Nie wątpię.
Muszę to schować.
Sam? Sam!
Rytuał ognia?
Rytuał ognia. Jak na fresku w grobowcu Himiko. Rod? Jesteś tam?
Idę w stronę pałacu. Inni też tam są.
Dogonię cię i wejdziemy razem.
Ale dogonimy go w kolejnym odcinku, bo w tym odcinku te beściaki to by było na tyle. Jeśli wam się ten odcinek podobał, nie zapomnijcie o łapie w górę oraz jakimś swoim motywującym komentarzu. Czy komentarzu, on zawsze jest motywujący, w większości przynajmniej. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, napraw swój błąd. Subskrybuj kanał, lajkuj fanpage na Facebooku, będziesz na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami. Trzymajcie się cieplutko, do kolejnego odcinka. Na razie, pa pa.